Siemano, tu ponownie TheOmenStudio. Witamy już w trzecim odcinku naszych przygód let's playowych. Ze mną jest ponownie Kamilo 127
Siema, siema, siema.
oraz gościnnie Łukasz.
Witam.
W dzisiejszym odcinku pobiegamy trochę po jaskiniach, zobaczymy jeszcze, co się okaże w czasie, coś fajnego może jeszcze wyniknie, coś znajdziemy. Domek był tak jak w drugim odcinku, nic nie zrobiliśmy, tylko jeszcze drzewka wyrosły, jak widać. No więc...
Fajnie wygląda.
No dokładnie. Może w czwartym odcinku coś porobimy i hodowlę zwierząt na pewno będzie. To Kamilo, prowadź.
Chodź.
No, jesteśmy przygotowani do wyprawy, jak widać, wszystko mamy ze sobą. No. Dostałem już jedną propozycję o czy szukamy osoby do let's playów, do grania. Prosimy, żeby wchodzić na TS-a, nie pisać mi na YouTubie, ale też można oczywiście.
W komentarzach lepiej było.
Jakąś rozmowę, żeby zrobić z wami albo coś. Żebyśmy was trochę poznali, bo tak od razu was nie weźmiemy, to jest oczywiste. No. Ej, węgla nie bierzemy? Czy się wrócimy jak coś?
Ja mam 56.
Na razie, nie wiem, myślałem, to jakaś lepsza jaskinia, to jakieś przejście takie.
No też tak właśnie myślałem.
To są takie przejścia są.
O, tam coś jest. Naprost. Nie, to jest jakieś bagno.
To jest jakieś...
Nie, nie ma.
Takie nic.
Czekajcie momencik.
O, jest!
Co?
Jest jaskinia, Łukasz.
No.
Czekaj, nie chodź jeszcze.
No ja już jestem.
Chodź. Tutaj znaleźliśmy jaskinię.
W wodzie.
Chodź, o.
Olłach.
O.
Pierwszy raz taką widzę, a nie, miałem taką już jedną, no.
O, jest!
Żelazo.
Znalazłem iron.
Weź to. No, żelazo.
Macie tam zbierajcie. Ja oświetlam.
3 żelaza.
To czekajcie, ja może jakoś zatamuję tą wodę, żeby nie biegła dalej.
Enderman.
Nie, zostaw, bo nie wyjdziemy. Zostaw to.
Ma ktoś wodę? Wiadro z wodą?
Nie. Jeszcze to bardziej rozlałem.
Na dodatek podziękowania dla Krysu 1337. Jest to osoba, która zrobiła nas intro.
Nie patrzcie się na Endermana.
Łukasz, nie wcinaj się, jak on mówi trochę, <laughs> to zamieszam.
Dobra. Złoto.
No, dokończ, Kamilo.
Ja myślę, no, pozdrowienia Krysu, nie?
No okej. To dołączamy się do pozdrowień.
Zabiłem zombiaka. Trzeba zjaśnić tą jaskinię, trochę ciemno jest.
I cały czas nosi. No ja też mam żelazo tutaj, ale mnie
O ja, co znalazłem? Złoto.
O, a to tym, żelaznym.
Ja znalazłem.
Ostatnio to...
Właśnie, dajcie mi żelazny.
No i mam żelazo znalazłem i lawę. I jeszcze dolne zejście.
Ja to
Chyba tam są diamenty, czekajcie. Chyba diament widziałem.
Boss, boss, daj mi żelazo.
Ja nie, znaczy się ten ma. On ma żelazny chyba.
Żelazny kilo.
Kamilo, odsuń się.
Bo złoto znalazłem. Wow.
Kamilo ma żelazny. Kamilo, daj mu żelazny jeden.
Już, gdzie on jest?
No to się wróć do nas trochę wyżej.
Czekaj.
Ej, myślę,
Jeszcze złoto sobie zdobędę jedno. O, redstone'a zbieramy, nie? Na jakieś tam machiny.
tak, wszystko, tak. Będzie potrzebny do tego.
Do mechanizmów.
Dokładnie, do automatycznej hodowli. Chodź tutaj ze mną, Łukasz. Chodź tu.
Kici, kici.
Łukasz, cip, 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 cip. <laughs> Chodź tutaj.
Spadek.
Chodź, chodź. Czekaj na nas, Kamilo, bo się zgubimy.
Fuck, ja.
Czekaj, to znaczy takie wyjście, o.
Dobra, idę do was już, powoli.
Nie masz tam nic fajnego? Tu jeszcze jakaś w dół jest, a dobra, tu już jesteś. Daj mu ten kilof. Bo muszę zejść.
Żelazny.
O, widzę żelazo. Już kopię. I creepera. I znowu żelazo. I mi to się pomoże za chwilę, bo nie dam rady. O kurde, spadłem.
Creeper jest za tobą.
Ale co na dole jest? No, gdzie?
Wow!
O, dobra. Tu jest dużo żelaza, chodź, chodź tutaj.
Idę już.
Wow, i trochę lawy.
No.
A teraz ja się zastanawiam nad tym, nad powrotem.
Jak coś, to ja mam wiadro z wodą.
Dobra, to już
To jest chyba najważniejsze.
powrót to już nie będzie najważniejszy, bo już mam plan, jak wrócić.
No to będzie ciężkie.
No.
A damy radę.
Ja mam pomysł.
Ale to w chuj żelazo jest naprawdę, to przyda się na tory.
No chyba, że znajdziemy tą opuszczoną kopalnię, to w ogóle nie trzeba będzie.
Kamilo, skakać?
O, znalazłem lapis.
Lapis?
Creeper nad tobą.
No fuck!
<laughs> Gdzie wy w ogóle jesteście?
Nie, nie wybuchł przy mnie. Nie straciłem HP nawet.
Kamilo, patrz.
O, mam złoto, ale kurde, nad lawą chyba wisi.
Fuck!
Czekajcie, obkopię to. Ja mam złoto, ale nad lawą jest.
Ja pierdaczę się wystraszyłem. Idę tak sobie normalnie, nie skaczę, wiesz, jest jakaś ten.
Gdzie jest? Ja mam wiadro.
A tu lawa, człowieku. Jezioro lawy.
Ja muszę iść bokiem po złoto.
Gdzie jesteś?
No nie wiem, ja gdzieś tam poszedłem.
Tu nic nie ma.
Tam dużo lawy.
Już idę.
Mam redstone'a znowu. Też go za chwilę wykopię.
A już tak raczej wspólnie mogliśmy iść, a nie tak rozdzielać.
Weź naciśnij shifta.
Mam shifta.
Creeper, fuck, on mi wyskoczył.
Skąd ty masz w ogóle?
Pierdalaj!
Wziąłem?
<laughs> No lol, to dobrze. A ja się męczyłem.
Gin frajerze. Dobra, zginął.
Ja już mam 13 złota.
Wow. Powiem wam, że jestem taki miły. Nie wygląda.
Kamilo, chodź tu do nas, a nie idź tam sam.
Już tam skrzydle.
Łukasz, nie idź do przodu, czekaj, że wszyscy razem, bo się... Wydobywaj sławkę.
Ja tylko zalewam.
A, okej, dobra. Dobra, węgiel, nie. A weź oświetlaj, ja będę mopki spawnować.
Gdzie jesteście?
Kamilo, nie wiem. <laughs>
Fuck, ała!
Czekaj, jak to mi na to się napisał?
No gdzie wy jesteście?
David mi pisze, że mam wejść do nich na TS-a, napisałem, że nagrywamy.
Co?
Davis.
Co to jest?
Lawa. No, gra tam u mnie na serwerze. No, tu chyba już nic nie ma, nie? Co tam jest, Łukasz?
Znalazłem złoto.
Dalej.
No to dobra, to wylewaj. Czekaj, zobaczę, odpiszę mu. No dobra, sorka, że tak cały czas włączam okienko, ale... No. Wiadomo.
Fuck, znalazłem ten! Spawner.
Ale redstone.
Czy... Spawner? Czekaj, idziemy do ciebie, stój tam.
No, tych zombie.
Mój diament.
Dobra, to jest wspólny diament. Czekaj, Kamilo, na nas.
Czy pająków, tu zombie wszystko w ogóle.
Czwarty jeden.
Sakra.
Dobra, chodź, ten Łukasz, wracamy.
Bo tylko lapis wykopię. Szybko.
A to już koniec.
Nie ma...
Wow, wow, gonią mnie.
To chodź, wracamy do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, to może się tepnie, jestem w pizdu daleko, naprawdę.
Czekaj, ciepam się do Kamila. Ej, stój tak normalnie, żebyś był.
Mhm.
Tepam się.
Dobra, ja się...
Dobra, teleportuję cię ten...
Czekaj, ja tu żelazo wykopię.
Tutaj są, patrz, tu.
No, mów kiedy się tepam. Czekaj, ja go muszę tepnąć. Już?
No. Dobra, dawaj.
No idziemy, gdzie to jest?
Tu. Na lewo.
Dobra, to w trzech to walniemy ich. No, czekaj, to zabuduję. Odsuń się.
To ja lecę.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, Łukasz.
Jest złoto.
Odsuń.
Lawa jest nad nimi, zobacz.
To nie buduj, ja to rozwalę spawna.
Odsuńcie się. Ja będę oświetlał, ty rozwal. Dobra. <laughs> Jest, tu mamy tak, wiaderko, ziarna kakaowe, siodło i ten. Czekajcie momencik.
To było...
Co jest? Co jest?
Zboże i w ogóle. Ej, nie kop, nie kop, ej! Nie kop, nie kop, nie kop!
Nie, bo się nie spadnie.
Jest lawa nad nami, widzisz?
Dawaj tu.
Ale się kapie na nas lawa. Dobra, czekajcie.
Ja nie mam nie kopać, wy możecie.
Mostona wykopiemy, nie?
Nie, w sensie nie przyda.
Ale Kamilo, pamiętasz, jaka jest droga do tego, czy nie?
Nie.
No bo by się sprzedało, nie? Potem ten mob spawner do zombiaków. Jesteście mają, nie?
Słuchaj, to możemy zrobić takie coś, że w góry będziemy iść teraz.
Ktoś mnie uderzył.
Ja bym tu... Aha, żeby się przebić do góry, tak?
To kopcie, trójkę kopiemy taką.
Czekaj, ja wykopię mostona.
Zobaczymy.
Weź...
Jak ci zależy na tym, to...
No, żeby kolejkę tu doprowadzić, nie? Żeby coś było. Potem zrobimy automat, nie? Żeby się same zabijać, wiesz, o co chodzi.
Tak.
No, czekajcie, ja tu dam tego. Kobla na dół, żeby to jakoś było.
Czekam, to jest dużo węgla, to wykopię to sobie.
No, wykop też, szkoda też zostawić. O, żelazo.
Ile diamentów macie?
I żelazo.
Ja mam 22 żelaza, 14 tego złota i niecałe dwa staki redstone'a.
Tak jak mówiłem, mam.
Dobra, taka parę i takich pierdół. Już jest, nie?
Kopiemy w górę schodki?
Tak, tak, chodźcie.
Nie tutaj, bo dawaj. Jak sami.
Tutaj, tu.
Tutaj, tu gdzieś. Tu, no. A to kopcie takie jedne schody, takie takie spirale zróbcie.
Spirale?
No, żeby to jakoś było, nie?
Dobra, to każdy kopie dzień.
No nie, jedno zróbcie, nie? Może ty, Kamilo, kop, a my pójdziemy dalej, czy coś. Albo ja mogę to zrobić, nie? Ja bym musiał akcję kręcić.
Razem złoto. Pak, lak.
Czekaj, ktoś źle... Łukasz, jak ty to kopiesz?
No i ktoś mnie podkopał.
No bo ty to źle kopiesz, nie szło wejść tutaj.
Aha.
Rób to porządnie.
Zaraz.
Dobra, to idę dalej. Gdzie idę?
To będziesz kopał to, Łukasz?
Mogę kopać.
To weź zrób schodki i potem nas zawołaj. A ja tam idę dalej z Kamilem, jak coś. Jakbym tu szedł z tobą, to bym wiedział, jak tu dojść. Potem tu kolejkę zrobimy do tego. Żelazo.
Chodź, chodź.
Jak ja mam żelazo?
Czekaj, zablokuję.
Głęboko jesteśmy.
Zablokuj tam.
No okej. Tu lawa, czyli tu nie byliśmy. Kurde. Ty wiaderko wody by się przydało od niego. Czekaj, ja się wrócę, dobra, Kamilo?
Dobra, chodź.
Czekaj, ja się wrócę, bo to wiaderko wody się przyda.
To ja zrobię, jak coś włączę.
Dobra, to nie rób niepotrzebnie. Ja już do niego idę, już jestem. Łukasz, wyrzuć wiaderko wody.
Łukasz, chodź na dół. Wiaderko na dół. Łukasz, no dawaj.
Ale to jest ciemno.
Już do ciebie idę. Potem to lawę trzeba będzie zlikwidować, nie? Czy coś. Bo jak będziemy robić potem automata.
Chodź tutaj, chodź.
Gdzie ty jesteś? Na dole?
Chodź do mnie.
A, okej.
O.
Okay. Tu już byliśmy, ja tam przyszedłem z nim. Co żeśmy przyszli? Przecież to jest banalne, żeby tu dojść. O, diaks! 1, 2, 3, 4 diaksy mam.
4.
Macie 5.
No, może ty masz jeden. Żelazo widzę tam jest. Czekaj,
Powiem ci, że obsydian tutaj na tym teksturpaku wygląda jak wełna.
no, taki kwadracik, nie? Taki prościutki.
No.
Dobra, tu już jesteśmy znowu z powrotem. Tam do góry chyba trzeba będzie iść, nie?
No poczekaj, tu.
Chyba, że się...
Chodź.
No, gdzie ty jesteś? Czekaj, ja się zgubimy. Gdzie ty jesteś?
Tu.
No ja cię nie widzę. Aha, tu jesteś.
Chodź.
Czekaj.
Kurde, w piasek weszłem.
Redstone.
Co mówiłeś, Łukasz? O, redstone jest. Masz też redstone?
W wodę weszłem.
Aha. Wykopałeś już na górę?
Żelazo.
No. Oświetlę nam tutaj.
A to żelazo jest.
Tu już jest koniec, już nie ma.
Dobra, chodź.
Ale zostawiłeś jeden żelazo, już go wziąłem. A dodali tutaj, że ten w 1.1, że moston się rozrasta, czy nie?
Ale co nie wiem.
Że moston się rozrasta. Widzę jak... Ej, woda mi znikła.
Creeper!
O lol, idź stąd. Kurde, mi zostało mało życia. Tam są diaksy, widziałeś? I tam, i tam.
No.
Ja muszę iść po wodę się wrócić.
Jest raz, dwa, trzy.
Mi woda znikła w ogóle. Wlałem i... Pff, jakiś bóg chyba jest. No czekaj, bo tu nigdzie wody nie ma. A dobra, jest tutaj.
O, wioskę mam.
Dokopałeś się na górę?
O, te Zbycha, ja pierdol.
Co znowu?
Ja pierdol. Kanion.
Kanion. O, to będzie surowców znowu.
No.
Łukasz, dokopałeś się na górę?
Dobra, chodź do nas. Chodźcie do nas już. Kanionem wyjdziemy sobie. Weź go, tepnij do nas.
Chwila, ja wyszedłem, ale w jeziorze.
Tepnij go do nas.
To weź to jakoś zaznacz, dobra? Tam jakoś koblem albo coś. O, kanion. Dobra, to chodź najpierw tam wykopiemy tamto. Co tam było?
Chodź, tu, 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 tu. Chodź.
Idę po tego diaksa, bo go zapomnimy.
Już go wziąłem.
A byłeś tam. To ile masz diaksów?
No. 3.
Ja mam 4, on ma 1, czyli mamy 8. Chodź się może wrócimy, nie? I zostawimy te cenne, bo gdzieś padniemy i będzie po nas. Czekaj, wyleję.
Nie, tam. Jak będziesz się stał, to nie padniesz.
Tak się wylało. <laughs> Czekajcie, coś mi na gadu spamuje.
Nic nie ma.
Tu jest żelazo.
Fuck, ała.
Szczerze, to już dawno się zgubiliśmy, jest tutaj na pewno.
Jesteśmy w dupie.
Ja bym szedł tak normalnie, spokojnie, a nie bieg za tobą, Kamilo. Ja bym stąd wyszedł, ale już gorzej z wami.
Razem z złoto.
To dobrze. I tutaj przez lawę idę. Może coś tu będzie cennego. O, i widzisz, diaksy już mam. Znaczy się są, muszę je wykopać. Cyk.
Ile?
Nie, czekaj, dopiero wylałem wodę. Widzę dwa. Czekaj, dwa diaksy. <gasps> Boże, lawa była. Wpadłem do lawy.
Co?
No bo do lawy wpadłem.
Zginąłeś?
Nie, szybko ten, wiaderko wody wylałem.
Aha.
Fu, ale szczęście.
To debil.
Ja pa koniu.
Czekaj.
4 sztuki.
Szukam teraz.
Czekajcie. Kamilo TS, zobacz, jak możesz.
Idę wioskę zwiedzić.
Czekaj, no ej, no przecież tylko... Chodzisz od tematu, koleś.
Co?
Chodzi od tematu, koleś.
No wyszedłem obok wioski.
Właśnie w wiosce podobno jest coś takiego, że domek kowala i tam znajdują się...
No są przedmioty.
No właśnie, weź tam zobacz.
Ale creeperów obok nich.
Może coś będzie cennego.
No na razie tutaj chodź, ten kanion możemy wiedzieć i pójdziemy jakoś, nie? Gdzie ty jesteś?
Ten Łukasz, do ciebie idę. Łukasz, ty weź tam poszukaj jakoś, żeby powierzchnią się dostać do domku jakoś.
Kowala. Żeby co?
Żeby się do domku dostać, czy jest jakaś droga.
Czekaj tam, gdzie jesteś.
No nie wiem.
Oh fuck, jestem za tobą. Chodź.
Widzę creepery, chodź tu, chodź tu, może coś się będzie fajnego.
A wiesz, że nie w wiosce jest kowal?
Wybuch.
Szkielet, fuck.
Widzę znowu tego na dole.
Creeper, fuck.
No dokładnie, to samo chciałem powiedzieć.
Gdzie się robi?
O kurde, bym zgarnął trochę.
Wow.
Gdzie idziemy, Kamilo?
Do tego kanionu.
No okej. A ty, Łukasz, szukaj, żeby jakoś wyjścia z tego. Żeby się dostać od tego wyjścia, tam z mob spawnera do...
W tej wiosce nie ma kowala.
Dobra, ale szukaj, żeby się dostać z mob spawnera do domu naszego.
Ale gdzie to był teraz ten kanion?
Tu chodź, wróć się, ja tam byłem, wróć się. Nawet nie pamiętasz, tutaj jest kanion.
No.
Ja nie znam
Może...
Dobra, idziemy dalej.
mapy.
Co?
No chodź.
Co?
No to...
Chodź, chodź.
Lawa na mnie leci.
Czekaj. Chodź tutaj, zostaw to.
Czekaj, bo tu mam tego, mam... Dobra, idę do ciebie.
Chodź.
No, idę, idę. Creeper, już widzę stąd. Czekaj.
Fuck, fuck.
<laughs> Okej.
Fuck!
Dobra, ubiłem go z góry też. I lol! Kurde, Kamilo, tepnę cię, dobra?
Tepnij.
No, jesteś obok mnie. Mam mało życia. Kurde, jeszcze wyrzuciłem miecz. Ej, pomóż. Dobra, fajnie. Jaki łach.
Tepnij się do mnie.
No idę właśnie, czekaj, generuje mi się świat. No jestem. Ej, moje itemy. Czekaj, poustawiam sobie. Czekaj, tu zrobię takie ten, schodki, żeby wyjść będzie można.
Kurde, nie widzę tego.
No dobra, Kamilo, idziemy. To jest żelazo po prawej.
Tu, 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 Kamila, jesteś ślepy? Ej, nie, może jakieś cięcie zrobiłem i potem jak już po tych, bo coś długo to już trwa.
Możesz zrobić.
Kamilo.
Mam chatę.
Masz? Wiesz jak, to weź teraz idź do mob spawnera tam, do tego wyjścia.
Mam. Wiem, zrobię pochodniami.
No to zrób.
Albo brukiem by lepiej zrobię.
Pochodniami najlepiej. Będzie widać bynajmniej. Czekaj, bo Kamilo chyba awczy, ja go muszę trochę posłaniać, jeśli coś przyjdzie. Nie, jesteś, Kamilo. Coś robisz. Ej, zombie idzie jak coś, uwaga. LOL! Jaki łach, dedliśmy? Kamilo?
Chodźcie, pokażę wam drogę.
Kamilo? Żyjesz?
Co? Nie.
Ja też nie. <laughs> Fuck.
Zrób cięcie.
No to wracamy za chwilę. Dobra, wracamy. W kanionie zginęliśmy, ale wszystko odzyskaliśmy. Wrócimy tam w następnych odcinkach. Podsumowując, to zdobyliśmy niecałe 2 staki żelaza, niecały stak złota, mamy mostona trochę, lapisu, 12 diaksów w jednej tej, no bardzo dobrze. Dużo redstone'a mamy, na pewno nam się przyda. Ziarnka kakaowe, też na pewno coś z tego zrobimy. Siodło było w mob spawnerze. W następnych odcinkach na pewno zrobimy jakieś dojście do mob spawnerów, które znajdziemy. Oczywiście na razie mamy jeden. No nie wiem, reszta same śmieci były. No i dziękujemy za oglądanie. Nie wiem, subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę, łapka w dół. Piszcie, co zmienić, co zrobić. Wyraźcie swoją opinię. No, dzięki i czekajcie do następnego odcinku. Nara.
Cześć.
Na razie. Eee.